W dzisiejszych informacjach powiem m.in. o zmaganiach tegorocznych maturzystów z językiem polskim. O kolarzach 53. wyścigu pokoju, który dosłownie przemknął przez Cieplice. A także o tym, czy pieniądze na polską kulturę znajdą się w kosmosie.
8:55 Liceum imienia Cypriana Kamila Norwida w Jeleniej Górze Cieplicach.
Zdenerwowana.
Jak nie będzie XX wieku, to nie znam.
Jak się jednak później okazało, nie było potrzeby denerwowania się. Tematy okazały się bardzo przystępne, a szczególnie pierwszy, który brzmiał: według Szekspira świat jest teatrem, aktorami ludzie, a kto wyznacza im rolę? Bóg, fatum, człowiek czy przypadek? Według dyrektora pierwszego liceum ogólnokształcącego numer 1 Edwarda Dziubka, przynajmniej z tym pierwszym tematem uczniowie nie powinni mieć większych problemów.
Po rozdaniu kart egzaminacyjnych wszyscy byli uśmiechnięci i nie pojawił się nawet żaden grymas na twarzy.
I rzeczywiście po wyjściu z sal egzaminacyjnych przeważały optymistyczne nastroje.
No, całkiem nieźle.
Trzeci temat wiersz. Wiersz był kofty, do tego trochę Stachury, trochę pani Jopek, no i myślę, że nie będzie źle.
A jutro od rana niestety znowu zdenerwowanie, ponieważ punktualnie o godzinie 9 większość uczniów rozpocznie pisemny z matematyki. Na kolarzy uczestniczących w wyścigu pokoju czekało kilkudziesięciu jeleniogórzan. Kibice zgromadzili się głównie na lotnej premii, którą organizatorzy usytuowali na osiedlu dwudziestolecia w Cieplicach. Z ciekawością profesjonalnych kolarzy oczekiwali cykliści amatorzy, dysponujący dobrym sprzętem i bardziej wysłużonym. Pierwszy na lotnym finiszu zameldował się Krzysztof Ciesielski z polskiej grupy zawodowej Atlas Lucullus. A 3 minuty później kilkudziesięcioosobowy peleton. Wszystko odbyło się błyskawicznie, nic więc dziwnego, że kibice czuli niedosyt.
Tylko szybko przelecieli. Za szybko.
Mimo to, że na czas przejazdu kolarzy zamknięto w Cieplicach kilka ulic, niewielkie korki rozładowały się już w chwilę po otwarciu trasy.
Piękna pogoda sprawia, że nie sposób wysiedzieć w domu. Na kąpiele jest jednak jeszcze zbyt chłodno, nic natomiast nie stoi na przeszkodzie, aby wybrać się na spacer do lasu. Powinniśmy jednak wiedzieć, że aktywne już w tej porze roku kleszcze nie są jedynym niebezpieczeństwem.
Tutaj widać plon dwugodzinnej pracy strażnika łowieckiego. W przypadku myśliwego jest to to samo, to jest tyle wnyków różnego kalibru. To widać były wnyki zastawiane na grubego zwierza, ale mam tutaj w ręce też i na drobniejszego zwierza, chociaż dzik z tego, jeżeli złapie się za bieg, to jest noga, albo sarna, to z tego się nie wydostanie i ona tam swój żywot zakończy.
Wnyki i wszelakie sidła kłusownicy zastawiają w celu złapania zwierzyny od kuropatwy do jelenia. Zdarza się jednak, że w doskonale zamaskowane wnyki wpadają także ludzie. A oto jak działa takie urządzenie zastawione przykładowo na lisa.
Tymi ścieżkami często też człowiek szukający grzybów chodzi i może nie zauważyć zamaskowanego dobrze żelaza. No i wejście nogą w takie żelazo może, no jest to poważna kontuzja. Nie powiem, że tam można stracić nogę w ogóle. Takie przypadki też bywały, ale poważnej kontuzji można się nabawić. Są też takie metody zastawiania wnyków na tak zwaną przygiętą brzózkę czy przygięte drzewo. I wówczas pociągnięcie linki przez zwierzę lub człowieka powoduje uwolnienie tego nagiętego drzewa i poderwanie go do góry. No, gdyby człowiek złapał się za głowę, to mogłoby to mieć poważne konsekwencje dla jego zdrowia.
Na terenie byłego województwa jeleniogórskiego sidła i wnyki najczęściej zastawiane są w rejonie Bolesławca. Jeżeli podczas wycieczki do lasu natrafimy na tego typu przedmioty, powinniśmy niezwłocznie powiadomić najbliższe nadleśnictwo lub po prostu policję, która przekaże sprawę fachowcom.
To będzie już siódma majówka ze zwierzętami. Rozpocznie się o godzinie 12 w najbliższą sobotę na Placu Ratuszowym.
Cały czas mamy za zadanie przypominać o tym, że są zwierzęta, które żyją koło nas, którym bez naszej pomocy żyje się ciężko i nie możemy o nich zapominać. Ale jest to również impreza, w której nagradzamy tych, którzy z nami współpracują przez cały rok, którzy nam pomagają, pomagają zwierzętom.
Uczestników majówki ze zwierzętami czeka wiele atrakcji. Będą konkursy, występy muzyczne, pokaz tresury psów, a całość poprowadzi dziennikarz Gazety Wrocławskiej Zdzisław Smektała. Ale to nie koniec atrakcji czekających jeleniogórzan w sobotnie południe.
Przede wszystkim udało nam się w tym roku zaprosić do nas na imprezę panią Violettę Villas, która jest Wielkim miłośnikiem zwierząt. Ten przyjaciel, który tutaj jest z nami, też czeka z utęsknieniem na sobotę i chce wtedy w czasie tej majówki znaleźć nowy dom. Myślę, że znajdzie, jest tak ładny, że uda nam się to z pewnością.
Jest to dalmatyńczyk.
Tak, to jest taki piesek dalmatyńczyk. Oczywiście nie wiemy o nim nic więcej, bo został znaleziony w naszym mieście.
Patronat telewizyjny nad siódmą majówką ze zwierzętami sprawuje prywatna telewizja Awal.
Od dziś w Biurze Wystaw Artystycznych na Placu Ratuszowym możemy oglądać bardzo nietypową, wręcz absurdalną wystawę form przestrzennych autorstwa jednego z profesorów Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Firma RS powstała w 1987 roku i w odróżnieniu od martyrologicznych tendencji w polskiej sztuce postanowiła zająć się różową stroną życia, oferując ludziom luksus i szczęście. Zdając sobie jednak sprawę z niedostatecznych środków finansowych przeznaczonych w budżecie naszego państwa na rozwój kultury i sztuki, firma RS postanowiła poszukać pieniędzy w kosmosie.
Pył kosmiczny, który powstaje po eksplozji gwiazd supernowych, zawiera dosyć dużą ilość diamentów. No, to są właśnie te dobra, których nam brakuje. I myślę, że zebranie tego pyłu mogłoby, tych diamentów, mogłoby bardzo pomóc w dofinansowaniu kultury. Projekt jest skierowany oczywiście do wszelkich instytucji, działaczy kultury, żeby się zainteresowali.
W salach Jeleniogórskiego Biura Wystaw Artystycznych prezentowane są modele kapsuł do zbioru pyłu diamentowego.
Firma zgłosiła się do Agencji Rządowej Stanów Zjednoczonych NASA o wykonanie i wystrzelenie tych kapsuł w kosmos. Wiadomo, jest to najbardziej taka solidna firma zajmująca się przestrzenią kosmiczną. I po wstępnych rozmowach doszliśmy do bardzo takich miłych uzgodnień. No niestety na rok, na następne, na najbliższe lata Kongres Stanów Zjednoczonych obciął finanse.
Firma RS musi więc finansować projekt własnym sumptem. W tym celu został opracowany projekt Memoriam, czyli stworzenia Centrum Pamięci Osobistej. Archiwum to ma powstać w celu ocalenia od zapomnienia naszych najbardziej osobistych i najcenniejszych przeżyć. Projekt Memoriam ma być zlokalizowany pod płytą lotniska Bemowo w Warszawie, gdzie na 4 km2 powstanie 40 milionów miejsc pamięci osobistej. Miesięczny koszt utrzymania takiego miejsca szacowany jest na 10 dolarów amerykańskich.
Jest to możliwe oczywiście, bo ja niedaleko mieszkam lotniska Bemowo, gdzie jak wiemy na lotnisku próbował już budować swoje centrum Michael Jackson, ale wiadomo, lotnisko jest lotniskiem, w związku z tym nie udało się. Ale my proponujemy wykorzystać teren pod płytą lotniska, w głąb ziemi budować, także jest to bardzo możliwe, gdy tylko zdobędziemy środki finansowe na ten cel.
Kontrowersyjną prezentację można podziwiać do 31 maja w jeleniogórskim BWA.
Medale na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży kilka dni temu dla jeleniogórskiego klubu MKS zdobywali Radosław Saran brąz, Bogdan Sobieś srebro i Łukasz Janik złoto. Trener Zenon Kaczor podkreśla, że są bardzo utalentowani, zdobywają już medale, choć walczą dopiero od roku. Trenują jednak w fatalnych warunkach.
Nie chcę nikogo urazić, ale to jest praktycznie nie klub, można powiedzieć. No przecież pan widzi, że tu sprzętu w ogóle na tej sali nie mamy. Jaki to jest sprzęt? Takiego, jeden worek, dwie gruszki załatwione. Przecież to jest, no sprzęt, ring.
Łukasz Janik, najbardziej utytułowany spośród grupki młodych jeleniogórskich bokserów, przyznaje, że nie widzi szans na rozwój w Jeleniej Górze.
Póki się nie znajdę sponsorów, nie będziemy jeździć na obozy, turnieje, nie będzie sprzętu, to szczerze nie widzę praktycznie szans.
A Ryszard Chrobak, prezes działającego od roku klubu MKS Jelenia Góra, ubolewa nad tym, że mimo wielu prób jeleniogórskie firmy nie chcą zaangażować się finansowo w działalność klubu. Miasto również nie jest zbyt hojne. Na ten rok przeznaczyło tylko 6 tysięcy złotych.
Być może na przyszły rok i miasto, widząc nasze wyniki, naszą pracę, dofinansuje nas troszeczkę więcej. Radni zauważą, że to jednak pieniądze nie idą na marne. No i może znajdą się prywatni sponsorzy, o których teraz bardzo jest ciężko.
Już w czerwcu jeleniogórscy bokserzy wyjeżdżają na turniej do Niemiec, do Drezna. We wrześniu natomiast zarządzający klubem zamierzają zorganizować międzynarodowy turniej w Jeleniej Górze, aby chłopcy mogli wreszcie wystąpić przed własną publicznością. Pytanie tylko, czy znajdą się pieniądze.